Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie czwarte. W trójkącie równoramiennym A B C dwusieczne kątów przy podstawie A B przecinają się w punkcie O. Wykaż, że jeśli miara kąta A O B jest równa dwóm miarom kąta A C B, to trójkąt jest równoboczny. No dobrze, wiemy, że trójkąt A B C jest równoramienny, zatem miary kątów przy podstawie A B są sobie równe, czyli miara kąta A jest równa mierze kąta B. Dla ułatwienia oznaczmy sobie miarę kąta A C B jako B T. Wiemy, że miara kąta A O B jest równa dwóm miarom kąta A C B. Zatem miara kąta A O B jest równa dwóm kątom beta. No i teraz przejdźmy do rysunku. Mamy trójkąt A B C. Wiemy, że jest on równoramienny i kąty przy wierzchołku A i B są sobie równe. Wiemy, że rysujemy dwusieczne, czyli dzielą one kąt na dwie równe części. Zatem ja sobie kąt A podzieliłem na dwa kąty o takiej samej mierze, nazwałem je alfa i po drugiej stronie ten sam kąt dzielę na dwie takie same części, również alfa. Dodatkowo wiemy, że kąt A O B, czyli ten kąt, jest dwa razy większy niż kąt A C B, czyli ten kąt. Zatem ten nazwę beta, a ten dwukrotnie większy, czyli dwa beta. No dobrze, no i teraz popatrzmy. Wiemy, że suma miar kątów wewnętrznych dowolnego trójkąta jest równa sto osiemdziesiąt stopni. Najpierw weźmy trójkąt A B C. Jego kąty to alfa plus alfa plus alfa plus alfa plus beta jest równe sto osiemdziesiąt stopni. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych. Alfa plus alfa plus alfa plus alfa to cztery alfa plus beta jest równe sto osiemdziesiąt stopni. No i wyznaczę sobie z tego równania kąt beta, czyli przerzucę cztery alfa na prawą stronę tego równania, zatem od obu stron równania odejmuję cztery alfa. Stąd po lewej zostaje nam beta, jest równe sto osiemdziesiąt stopni minus cztery alfa. Teraz przejdźmy do trójkąta A O B. W tym trójkącie również suma miar kątów wewnętrznych jest równa sto osiemdziesiąt stopni, zatem otrzymujemy alfa plus alfa plus dwa beta jest równe sto osiemdziesiąt stopni. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych. Alfa plus alfa to dwa alfa, plus dwa beta przepisujemy, jest równe sto osiemdziesiąt stopni. Dzielę obie strony równania przez dwa, stąd otrzymujemy dwa alfa podzielić na dwa to alfa, dwa beta podzielić na dwa to beta i sto osiemdziesiąt stopni podzielić na dwa to dziewięćdziesiąt stopni. No i z tego równania również wyznaczę sobie miarę kąta beta, czyli przerzucam alfa na prawą stronę równania, zatem od obu stron równania odejmuję alfę.
Otrzymujemy po lewej stronie mamy betę, jest równe dziewięćdziesiąt stopni minus alfa. No i otrzymałem dwa równania. Pierwsze równanie z pierwszego trójkąta beta równa się sto osiemdziesiąt stopni minus cztery alfa, a w drugim trójkącie beta równa się dziewięćdziesiąt stopni minus alfa. No i te równania przyrównuję teraz do siebie stronami, czyli zapisujemy równanie sto osiemdziesiąt stopni minus cztery alfa jest równe dziewięćdziesiąt stopni minus alfa. Najpierw minus alfa przerzucę na lewą stronę tego równania, czyli do obu stron równania dodam alfę. Stąd po lewej mamy sto osiemdziesiąt stopni minus cztery alfa plus jeden alfa to minus trzy alfa jest równe dziewięćdziesiąt stopni. Teraz sto osiemdziesiąt stopni przerzucę na prawą stronę tego równania, czyli od obu stron równania odejmuję sto osiemdziesiąt stopni. Stąd po lewej mamy minus trzy alfa jest równe dziewięćdziesiąt stopni minus sto osiemdziesiąt stopni to minus dziewięćdziesiąt stopni. No i gubimy minus trójkę, tu mam mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez minus trzy. Stąd alfa jest równe trzydzieści stopni. No i teraz zapisaliśmy, że kąt beta jest równy dziewięćdziesiąt stopni minus alfa. Alfa wyszła nam trzydzieści stopni, zatem beta to dziewięćdziesiąt stopni minus trzydzieści stopni, czyli sześćdziesiąt stopni. No i teraz popatrzmy. Jeśli beta w trójkącie A B C ma sześćdziesiąt stopni i wiemy, że trójkąt A B C jest trójkątem równoramiennym, że kąty przy podstawie mają równą miarę, to na te dwa kąty pozostaje nam sto dwadzieścia stopni, ponieważ wszystkie trzy razem mają sto osiemdziesiąt stopni. No i teraz, skoro na te dwa zostaje nam sto dwadzieścia stopni i wiemy, że one mają taką samą miarę, czyli każdy z nich ma po sześćdziesiąt stopni. Zatem mamy trójkąt, w którym wszystkie trzy kąty mają sześćdziesiąt stopni, zatem trójkąt A B C jest na pewno trójkątem równobocznym.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.